Niedawno przeglądałem nagrania z kamerki i stwierdziłem, że najwyższa pora na filtr polaryzacyjny. Wydrukowałem takie rozwiązanie. Tutaj jest szkiełko polaryzacyjne ze starych okularów. Nie jest to jakieś arcydzieło sztuki inżynierskiej, ale nie jest to też druciarstwo. To pewnie można by odchudzić, zaokrąglić. Bajer polega na tym, że wkładamy szkiełko, tu nam się zapiera i nie powinno wypaść w czasie jazdy. O, w takiej odległości jest najlepszy efekt. Dobra, tak wygląda pierwsza wersja mocowania filtra polaryzacyjnego w postaci szkiełka od starych okularów. A była dość toporna i tutaj obrywała mi się kamera. Teraz dałem nową taśmę do kamery. A to mocowanie szkiełka wydrukowałem w wersji ulepszonej, odchudzonej. W sumie wystarczy, że tutaj szkło będzie punktowo podparte. A tak wygląda nowe mocowanie w akcji. Można powiedzieć, że jest bardziej dyskretne.
Najlepiej byłoby przejechać ten sam odcinek w krótkim odstępie czasu, raz z założonym filtrem polaryzacyjnym, a raz bez. Ewentualnie zdejmować go i zakładać w czasie jazdy. Ale to może nagram, jak film będzie miał z tysiąc wyświetleń i będzie taka wola widzów.
Tak wygląda model uchwytu do filtra polaryzacyjnego ze starych okularów. I teraz po kolei. Tutaj mamy szkic, linia konstrukcyjna o średnicy samej kamerki, odpowiednio wymiary dobrane. Następnie wycinamy funkcją rowka taki szkic odpowiadający mniej więcej wymiarom i krzywiźnie okularów, znaczy tego szkła od okularów. Tutaj mamy rowek. Rowek robimy o trzysta sześćdziesiąt stopni wokół osi. Tutaj tą osią jest linia konstrukcyjna, a linia konstrukcyjna jest, bazuje na osi Z, tryb dołączenia przez dwa punkty i w kierunku Y jest ona odsunięta o sześćdziesiąt pięć milimetrów. Najłatwiej jak coś robimy, że wycinamy czy wyciągamy przez obrót, to bazować na samej osi. To nie trzeba kombinować z dodatkowymi liniami. Dobra. I kolejnym etapem to jest kieszeń przez wycięcie otworów. A chodzi o to, żeby szkiełko od okularów stykało się tutaj punktowo w czterech punktach. Wtedy nie trzeba się bawić tą krzywizną. Znaczy nie trzeba się przejmować tą krzywizną. I na końcu Fazowanie krawędzi, tak jak widać tutaj te zaznaczone na fioletowo. I tyle. Wrzucamy to na drukarkę i mamy gotowy uchwyt. Dzięki za uwagę.